Sponsorem programu jest grupa P S B, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program Szybkie Metamorfozy zaprasza M T I Furninowa.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.
Otwieramy przestrzeń, burzymy ścianę. Dzięki temu kuchnia będzie połączona z salonem. Zyskamy dodatkowe miejsce na dekoracje typu witrynki, ławeczki w holu. Będziemy mogli bardziej zrealizować nasz plan takiego kobiecego, dopracowanego wnętrza w kolorystyce ciepłej, kolory ziemi, szarości i beże. Znajdzie się tam przepiękna podłoga drewniana, jasna, dębowa z Global Wood. Będą to deski. Znajdzie się też płytka między blatem w kuchni. Będzie to płytka w bardzo ładny sposób imitująca onyks. Także dużo naturalnych kolorów, wzorów i struktur. Zależy nam na tym, żeby w kuchni między blatem a szafkami, mamy na to sześćdziesiąt centymetrów wysokości i prawie trzy metry długości, znalazł się kamień bądź coś, co wygląda jak kamień. Najlepiej onyks. Do tego rozwiązania świetnie będzie nadawała się płytka gresowa, polerowana na wysoki połysk, wyglądająca jak wypolerowany onyks właśnie, w bardzo ładnych, szaro-beżowych kolorach, złamanych szarością, czyli o takie kolory nam chodzi w tym wnętrzu.
Podłoga jest bardzo ładna, jasna, ale nie jest to zimna biel, tak jak w przypadku Arctic. I występuje też dużo innych kolorów.
Właśnie chciałem o tym nadmienić, że oprócz bambusowych desek mamy również właśnie deski dębowe, które występują też w tych kolorach jak wanilia, którą wybraliście. Są to deski warstwowe, które montujemy na klej.
Blues.
Blues jest to sofa modułowa dla wymagających użytkowników. Jeżeli ktoś chce stworzyć mebel szyty na miarę, to za pomocą modułów, z których składa się Blues, może zapełnić każdą przestrzeń, nawet największe salony. W tym wypadku zastosowano wersję Night, która charakteryzuje się dużą ilością poduszek oraz jest to mebel wykonany w tkaninie AquaClean łatwo zmywalnej.
Dodatkowo ta kanapa wydaje się lekka, bo stoi na takich y, dosyć wysokich aluminiowych nóżkach.
Zostały wykończone w chromie, co dodaje elegancji temu meblowi.
Ulubiona ramka w szybkich metamorfozach, hicior można powiedzieć.
Ulubiona seria cała, Simon pięćdziesiąt cztery Premium.
Cała, cała seria, oczywiście tak, ale kolor to najczęściej jest wybierany właśnie ten.
Mhm. Inox, metalowa ramka, bo do niego pasuje wiele różnych kolorów i modułów. Albo, s-, albo ten złoty, albo srebrny.
Tak, do niego wszystko pasuje. Albo biały, albo kremowy.
Hmm. Klienci to kochają. Mam nadzieję, że pokochają też nową serię.
Tak.
Nowa seria nazywa się Simon pięćdziesiąt cztery Touch i jest to seria szklanych, dotykowych łączników, które występują w kolorze białym, srebrnym albo czarnym.
Bardzo nowoczesna, futurystyczna linia.
Jest świetna, bo zamiast klawiszy są sensory dotykowe i nikt tam nigdy nie, nie odstaje, że ten klawisz nie jest kliknięty w górę albo w dół. A gniazdka i inne moduły pasują w serii Simon pięćdziesiąt cztery, czyli te moduły, które pasują do tych ramek, pasują również do nowej serii Simon pięćdziesiąt cztery Touch.
Super.
W tym miejscu stała ściana, która oddzielała salon od kuchni. Usunęliśmy ją, dlatego że zależało nam na efekcie dużego, jasnego living roomu. Powiększyliśmy dodatkowo okno w kuchni, co wpuściło więcej światła i pozwoliło nam zjechać z nim do blatu kuchennego. Wyburzenie ściany dało nam taką możliwość, że kuchnia jest naprawdę bardzo duża. Dobudowaliśmy nowe ściany, w tym ta, która ma tak naprawdę trzy funkcje. Od strony korytarza mieści się siedzisko, tapicerowane z każdej strony. Od strony salonu podświetlona witrynka, a od strony kuchni zabudowa, gdzie schowana jest spora lodówka side by side. Na środku znajduje się okrągły stół. Część wypoczynkowa to oczywiście kanapa, wygodna, duża, na wymiar. Zabudowa pod oknem, która nam ładnie zaaranżowała tą część pokoju. Całe wnętrze otulone jest naturalnymi, pastelowymi kolorami ziemi. Podłoga jasna, dębowa, delikatnie bielona. Dodatkowo też powiększa nam tą przestrzeń, znajduje się w, w całym mieszkaniu. I widoczny z salonu hol, który został zabudowany tak, żeby wmieścić tam jak najwięcej szaf. Dlatego zabudowa jest również nad drzwiami, od lewej do prawej wzdłuż całego holu.
Sponsorem programu jest grupa P S B, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Za obejrzenie programu Szybkie Metamorfozy dziękuję M T I Furninowa.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.